Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. E, Jak wiecie, czas przedświąteczny, jak również i świąteczny, to również czas świątecznych filmów. Nie wiem jak Wy, ale ja po prostu uwielbiam świąteczne filmy. E, Co roku wychodzą nowsze, fajniejsze opowieści. E, Oczywiście są też klasyki, które wszyscy znamy, jak Kevin Sam w domu czy Zły Mikołaj. E, Natomiast e, jeżeli wykupicie sobie, tak jak ja tutaj mam Netflixa chociażby, tylko na grudzień co najmniej, to zobaczycie, ile tutaj jest świetnych, naprawdę fajnych opowieści świątecznych, nowości, których zapewne nie znacie, bo ja na przykład w większości nie znam. Są nie tylko filmy, są również bajki. Jest to naprawdę fajnie spędzony czas z rodziną, żeby się pośmiać, żeby po prostu razem coś porobić po całym dniu przygotowań, biegania, bieganiu po, po prezenty i tak dalej. Możemy znaleźć tą chwilę dla siebie i po prostu usiąść i obejrzeć fajną, świąteczną komedię. Także zachęcam Was do tego. Jeżeli nie lubicie takich aktywności, to również piszcie to w komentarzach, jak Wy lubicie spędzać czas, jeżeli nie oglądając filmy wieczorami lub nawet w ciągu dnia, to jak, czy po prostu podzielcie się w komentarzach tym, jak Wy lubicie spędzać ten przedświąteczny czas. No i trzymajcie się do kolejnego odcinka. Hej!